Witam Was w kolejnym odcinku z serii Plecaki, Torby i Organizery. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać swój najnowszy nabytek od firmy Peak Design. Jest to model Everyday Sling, dla którego znalazłem już kilka różnych zastosowań. Zacznijmy od tego, że torba jest dostępna w dwóch wersjach kolorystycznych. Cenowo według mnie wypada ona naprawdę bardzo dobrze w stosunku do oferowanej jakości. Warto tutaj również dodać, że wszystkie produkty od firmy Peak Design są objęte dożywotnią gwarancją, o czym zresztą sam zdążyłem się przekonać. Pod względem gabarytów jest to prawdziwe mistrzostwo, a pamiętajcie, że mówimy o najmniejszym modelu z tej serii. Torba sama w sobie waży nieco ponad pół kilo, za to jest bardzo solidnie wykonana i można do niej napchać całą masę sprzętu. A wszystko to dzięki bardzo dobrej organizacji, ponieważ tutaj mamy dwie duże kieszenie, cztery małe, do tego jeszcze dochodzi przegródka, więc wszystko sobie bardzo fajnie można skustomizować. Warto tutaj również wspomnieć o suwakach, ponieważ one działają w bardzo szybki i sprawny sposób, w ogóle się nie zacinają, do tego są wodoszczelne, o czym zresztą już nieraz się przekonałem, używając produktów od firmy Peak Design. Na chwilę obecną torby używam na trzy różne sposoby. Dronowy, czyli do środka wrzucam Mini trzy Pro, Smart Controller, do tego jeszcze dochodzi powerbank z kablem U S B typu C i jeszcze zostaje nam cała masa miejsca na dodatkowe gadżety typu filtr N D czy załóżmy mata do lądowania. Na upartego weszłyby tam jeszcze pewnie dwa akumulatory i oryginalna ładowarka. Kolejny zestaw to mój najnowszy nabytek, czyli Q trzy z dodatkową baterią, z oryginalną ładowarką. Również do tego dochodzi powerbank z kablem, bo wiadomo, aparat można tego zasilać i zostaje mi jeszcze więcej miejsca. Największym i najbardziej pozytywnym zaskoczeniem okazała się możliwość upchnięcia tutaj Canon R pięć z obiektywem dwadzieścia osiem siedemdziesiąt, którego aktualnie używam do nagrywania filmów. Do tego również dochodzi filtr N D od firmy Polar Pro i jeszcze by zostało trochę miejsca na dodatkowe baterie albo załóżmy na jakiś drobny mikrofon typu Rode Wireless Go albo VideoMic Go dwa. Kolejnym bardzo fajnym, a zarazem przydatnym rozwiązaniem ze strony producenta jest dołożenie dodatkowych pasków, dzięki którym do spodu torby będziemy mogli przymocować na przykład statyw. W moim przypadku najlepiej sprawdza się ten od firmy Peak Design z włókna węglowego, aczkolwiek zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj zdania mogą być podzielone i każdy statywów będzie używał powiedzmy na swój własny sposób. Jeżeli komuś byłoby mało i też brakowało nieco miejsca, to zawsze do boku torby będziemy mogli przymocować dodatkowy uchwyt, chociaż w moim przypadku jest on raczej zbędny i też staram się ograniczać ten sprzęt tylko do najpotrzebniejszych rzeczy. Podsumowując, ta torba jest idealnym rozwiązaniem dla kogoś, kto chce ograniczyć swój sprzęt do minimum, czyli jeden aparat, jeden obiektyw, albo załóżmy tak jak ja używam teraz Q trzy, dodatkowa bateria i do widzenia. Jeżeli na przykład komuś by przeszkadzało, że nie ma tutaj specjalnej przegrody na tablet czy załóżmy laptopa, no to wiadomo, wtedy sugerowałbym wyposażyć się w wersję sześć albo załóżmy dziesięciolitrową. Jeżeli chodzi o mnie i też potrzebuję nieco więcej sprzętu i też muszę zabrać tego lapka ze sobą, no to wiadomo, wtedy posiłkuję się plecakiem w wersji trzydziestolitrowej. W ogóle dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć odcinek serii, co znajduje się w moim plecaku, w mojej torbie i widzimy się wkrótce. Do zobaczenia, cześć.